Szanowni Państwo, chciałabym jeszcze powitać jednego gościa, panią Monikę Postek, która przybyła z Ministerstwa Edukacji Narodowej i mamy pismo z tegoż ministerstwa od pani minister. I chciałabym odczytać. W związku oczywiście z dzisiejszą debatą, Szanowna Pani Prezes Stowarzyszenia Ambasadorów Dzieci i Młodzieży oraz Szanowni Zaproszeni Goście. Dziękuję za zaproszenie na drugą ogólnopolską debatę ekspercką na temat Edukacja na rozdrożu. Edukacja zdrowotna, w tym profilaktyka zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, prowadzona w szkole jest ważnym i obowiązkowym zadaniem, szczególnie w obecnym czasie, po pandemii oraz w trakcie tak wielu konfliktów zbrojnych za polską granicą. Kryzys zdrowia psychicznego jest wynikiem wielu czynników. Problemy emocjonalne w domu i w szkole, zaburzenia i choroby psychiczne, stany lękowe i depresyjne, używanie substancji psychoaktywnych, brak poczucia własnej wartości, trudności w relacjach są zarówno przyczyną, jak i wynikiem kłopotów w postrzeganiu siebie samego, a także funkcjonowania w środowisku. Zatem mają one nie tylko wymiar zdrowotny, ale i społeczny. Troska o zdrowie własne i innych osób w szkole, rodzinie i społeczności powinna być dzisiaj stawiana na pierwszym miejscu, gdyż warunkuje dobrostan jednostki i społeczeństwa. Właściwa diagnoza problemów jest ważna i powinna nieodłącznie towarzyszyć każdemu nauczycielowi podczas pracy z uczniem, ale jednocześnie zwracamy uwagę, aby szkoła zaczęła uwzględniać w swoim funkcjonowaniu rozwiązania dotyczące powrotu dzieci do zdrowia, poczucia bezpieczeństwa po przeżytych niepowodzeniach, sytuacjach kryzysowych lub traumatycznych. Obecnie minister edukacji we współpracy z Ministerstwem Zdrowia i Ministrem Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej dokonuje analizy dostępnych usług publicznych, zarówno systemowych, jak i wynikających z indywidualnych programów i projektów. Wyrażam nadzieję, że w przygotowanych założeniach, które mają wpływać na poprawę dobrostanu uczniów, uwzględnione zostaną propozycje i rekomendacje zaprezentowane podczas dzisiejszej debaty. Dziękuję za Państwa zaangażowanie w działalność na rzecz dobra uczniów i życzę organizatorom i uczestnikom, aby wyniki debaty przyczyniły się do wdrożenia konkretnych, pozytywnych zmian w oświacie. Z wyrazami szacunku i serdecznymi pozdrowieniami pani Pani Więckiewicz, bo tu przepraszam, nie rozczytuję. Ale nie, to nie jest pani Barbara Nowacka podpisana.
To jest pani wiceminister.
Wiceminister. Dobrze, tutaj odczytaliśmy. I zaczynamy, drodzy Państwo, drugi panel dyskusyjny. Zapraszam panią Beatę Mich-Lewandowską, nauczyciela mianowanego, obecnie pracującego w Szkole Podstawowej imienia Mieczysława Fogga w Złotokłosie. Od 6 lat nauczyciela współorganizującego proces kształcenia specjalnego. Na co dzień pracuje z uczniami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, niedostosowanymi społecznie, obciążonymi zespołem Aspergera, z obciążoną normą intelektualną. Prowadzi razem z innymi nauczycielami zajęcia edukacyjne, terapeutyczne oraz realizuje wspólne działania określone w indywidualnym programie edukacyjno-terapeutycznym w zależności od ich indywidualnych potrzeb. Dostrzega i rozumie potrzeby dzieci z trudnościami w nauce, docenia każdorazowy wysiłek dziecka. Ukończyła naukę na Uczelni Nauk Społecznych w Łodzi na kierunku pedagogiki specjalnej z tytułem magistra. Kwalifikacje zawodowe to edukacja i rehabilitacja osób z niepełnosprawnością intelektualną oraz zaburzeniami ze spektrum autyzmu, pedagogika specjalna w zakresie tyflopedagogiki, surdopedagogiki, edukacja przedszkolna i wczesnoszkolna z elementami wczesnego wspomagania rozwoju. Kierunek ścieżki zawodowej zmieniła z uwagi na osobiste doświadczenia życiowe. Matka 18-letniej córki obciążonej zespołem Aspergera. Wcześniej menadżer w firmie Johnson Company, członek zarządu i dyrektor handlowy w firmie Jax. Zapraszam panią Agnieszkę Szostak-Dubiel, pedagoga specjalnego, która pracowała z młodzieżą i dorosłymi niedostosowanymi społecznie, z problemami emocjonalnymi i psychicznymi, z zaburzeniami komunikacji i więzi społecznych. Realizatorkę warsztatów z zakresu przemocy, agresji i inkluzji społecznej. I zapraszam panią Marię Gutro-Chomicką, wieloletnią nauczycielkę języka polskiego w szkole podstawowej i gimnazjum, rzeczoznawczynię do spraw opiniowania podręczników szkolnych w Ministerstwie Edukacji Narodowej, zastępcę dyrektora gminnego, nauczyciela metody, inspektora oświaty, starszego wizytatora w kuratorium, konsultantkę, nauczycielkę akademicką na dwóch uczelniach w Siedlcach i w Toruniu. Autorkę wielu publikacji metodycznych, współzałożycielkę i wieloletnią przewodniczącą Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Nauczycieli Polonistów. Od 2018 roku honorową przewodniczącą tego stowarzyszenia. Od 2017 roku członkinię Zespołu Etyki Słowa Rady Języka Polskiego PAN, redaktorkę naukową książki Retoryka, szkice metodyczne, a przede wszystkim edukatorkę dramy szkolnej. Brawa, drodzy Państwo.
Pani Beato, zacznę od Pani. Jest Pani nauczycielem w szkole podstawowej, nauczycielem współorganizującym kształcenie, ale też jest Pani nauczycielem cieszącym się uznaniem uczniów, takim nauczycielem, do którego uczniowie bardzo chętnie przychodzą, a mówię to z doświadczenia, bo obserwuję pracę Pani Beaty na co dzień i widzę, jak do niej uczniowie lgną. Myślę, że też nie tylko pełni funkcję nauczyciela współorganizującego, ale też takiego powiernika i naszego psychologa szkolnego, nieformalnego. Obserwuje Pani swoją klasę, innych uczniów. Chciałam zapytać, z jakimi rodzajami zaburzeń Pani się spotyka na co dzień, co Pani obserwuje?
Na co dzień spotykam się z różnymi problemami emocjonalnymi moich dzieci. Moich dzieci, ponieważ wszystkie dzieci są moje, to znaczy nasze. Mam oczywiście klasę, w tej chwili czwartą, którą opiekuję się. Natomiast, tak jak tutaj pani Marta zauważyła, do mojego gabinetu pukają dzieci różne. I z siódmej, i z ósmej, i z mojej grupy teatralno-muzycznej, zaraz chwilkę opowiem o tym. I spotykam się z różnymi problemami emocjonalnymi. Najczęściej są to stany niepokoju, stany takiego zachwiania emocjonalnego, lękowe, przeddepresyjne. Czasami są to takie momenty w ich życiu trudne, z którym muszą się podzielić tu i teraz i wtedy pukają. Są to również zaburzenia, stany emocjonalne wynikające z zaburzeń, wynikające z dysfunkcji tych dzieci, czyli niepokoje psychoruchowe, czy brak takiej stabilności emocjonalnej, nerwowość, no co jeszcze, wszystkie takie dolegliwości emocjonalne, które mają na przykład dzieci ze spektrum autyzmu. Na pewno też. Najróżniejsze, najróżniejsze.
No i jak Pani stara się tym dzieciom pomóc? Przede wszystkim, co Pani dla nich robi, jakie metody Pani stosuje, że te dzieci mogą poczuć się lepiej?
Chodzi o to, że zawsze staram się zrozumieć dziecko. Najpierw zauważyć to dziecko, czyli zauważyć problem tego dziecka w szkole, w klasie. No nie tylko dotyczy to moich podopiecznych, szczególnie tych z zespołem Aspergera i z ADHD bardzo często, tak? Czy współistniejące są też takie zachowania przy spektrum autyzmu. To właśnie te dzieci, tym dzieciom poświęcam szczególnie dużo czasu, ale również pracując z całą klasą i prowadząc też zajęcia terapeutyczne, staram się jakby całościowo patrzeć na dzieci, które mają problemy i dzieci, które mają mniejsze problemy bądź inne problemy i dostosować tą pracę, żeby ci, którzy mają trudności, mogli się dobrze czuć i wyrównać im bariery, a również, żeby ta druga strona mogła też pracować. I często są to zajęcia na przykład na godzinach wychowawczych, gdzie pracujemy nad całą klasą, nad całą społecznością, żeby dzieci nie czuły się, te, które mają problemy, żeby nie czuły się w jakiś sposób stygmatyzowane na przykład. W jaki sposób, jakie formy, tak? To też. Kilka lat temu jedną z takich metod jest, którą stosuję i ona jest bardzo skuteczna. Kilka lat temu założyłam grupę teatralno-muzyczną. I mamy różne przedstawienia, mamy różne takie wydarzenia, które właśnie, w których dzieci grają. I te dzieci, które mają problemy emocjonalne, również są angażowane do tej dramy. Dzieci dzięki temu uzyskują większe poczucie własnej wartości, otwierają się. Miałam takiego chłopca, który miał afazję. <clears throat> Dziecko, które naprawdę prawie w ogóle się nie odzywało i po kilku przedstawieniach zdecydowanie jego relacje takie rówieśnicze, interpersonalne polepszyły się, zaczął zgłaszać się do odpowiedzi, rozmawiać, nawiązywać kontakty. No właśnie po tym, że mógł udowodnić wszystkim, że potrafi. No aktorzy są, oczywiście moja grupa teatralno-muzyczna jest taką grupą jakby stałych aktorów, tak? Dzieci z różnych klas. Natomiast Włączam dzieci z problemami do moich przedstawień. I to jest jedna z form, jedna z metod skuteczna, proszę mi wierzyć, bardzo skuteczna.
Pani Beato, a może przybliżyłaby Pani różne sytuacje trudne, z którymi się Pani zmagała w szkole, bo wiemy, że takie się znajdują, takie są, takie występują. I postarała się powiedzieć, jakiego typu, jaką receptę można zastosować na to, żeby po prostu poprawić ten stan psychiczny dzieci, na przykład na terenie szkoły.
To wszystko zależy od tego, jakie są przyczyny problemów emocjonalnych, z czego one wynikają. Często są to problemy wynikające z domu, tak jak tutaj panowie specjaliści mówili o takim problemie więzi między rodzicami, o prawidłowym domu, o stawianiu granic. To właśnie to jest bardzo istotna kwestia, bo często się spotykam z dziećmi, które mają ten dom zaburzony, bądź relacje, bądź trudne doświadczenia z domu, przemoc, często przemoc właśnie i fizyczna, i psychiczna. To jest patologia w krawacie, jak ja mówię, bo przychodzi do mnie rodzic, pięknie ubrany, pięknie wysławiający się, jego wypowiedzi są kwieciste, a w domu jest przemoc. I teraz dziecko ma problem. Dziecko ma problem emocjonalny. Są to również problemy wynikające również ze szkoły, stricte ze szkoły. Z tego, jak na przykład są postrzegani przez nauczycieli, przez moje koleżanki, moich kolegów. Często się zdarza ośmieszanie tych uczniów albo bagatelizowanie problemu. Jak to, nie rozumiesz tego? A dlaczego tego nie rozumiesz? Albo ja w twoim wieku to, a teraz to taki problem to nie problem. Więc ważną rzeczą jest, żeby dziecku po prostu dać mnóstwo uwagi, zrozumienia i absolutnie nie odsuwać problemu, bo one się tylko napiętrzają. Dużo jest problemów wynikających właśnie w szkole. Również problemy są takie, które wynikają z nacisku rodziców, aby dzieci miały wysokie noty, wysokie oceny. Mimo tego, że Że ich możliwości psychofizyczne nie są zbyt wysokie. To rodzice naciskają, musi przynosić piątki, szóstki, czwórki, a czwórka to nie jest dobrą oceną. I te dzieci popadają później w takie stany trudne emocjonalnie. To z takimi problemami się spotykam, borykają się te dzieci na co dzień.
Ja pamiętam taki problem, też tutaj może podam taki przykład. Dziewczynki, jeszcze było gimnazjum wtedy, w której domu nie funkcjonowała ocena 4+. To musiała być piątka albo szóstka. I jak później w trakcie terapii ujawniły się metody pracy, powiedzmy pseudo-wsparcia ze strony rodziców, to czy dopingowania, żeby miała dobre oceny, to polegało to na zdjęciu futryny, drzwi z futryny, siadaniu w tym otworze i patrzeniu, jak się uczy. Więc to są traumy, które dzieci noszą w sobie, również takie próby samobójcze, tak, o których tutaj też w statystykach nie przytaczałam, ale sama też kiedyś byłam świadkiem takiej sytuacji, gdzie właśnie dziewczynka przedawkowała tak zwany akodin, który wiadomo, że zmieszany z alkoholem, który był w tym barku wiśniowym, spowodował taką reakcję, a nie inną. I na całe szczęście oczywiście to zostało zauważone i podjęta została interwencja, ale gdyby tego nie zauważono, dziewczynka by po prostu zmarła. Więc to są traumy, które dzieci noszą, a jeszcze tak dopowiem, że była to najlepsza uczennica w szkole, ale nie najlepsza dla swoich rodziców, mimo tego, że jedynaczka. Więc to są sytuacje bardzo trudne. Dzieci szukają wsparcia <clears throat> również w internecie, nie wiedząc, kto jest po drugiej stronie. Upubliczniają swoje zdjęcia, zdjęcia obnażone, zdjęcia, które możemy nazwać pornografią. I rodzice tacy, którzy nie mają tej świadomości, że dziecko takie zdjęcia upublicznia. I oczywiście trzeba wszcząć pewne procedury, musi być nadzór kuratorski i trzeba obserwować tę rodzinę, ale dzieci rzeczywiście szukają akceptacji, bezpieczeństwa. Pierwszym takim obszarem powinien być dom, natomiast jeśli tam tego nie ma, to szukają gdzie popadnie. I myślę, że ta uwaga wszystkich nas, psychologów, pedagogów, nauczycieli, a przede wszystkim rodziców, powinna być bardzo wyostrzona w tych czasach, w czasach właśnie w dobie internetu, gdzie tam się bardzo często szuka tej akceptacji. To taki przykład, przykłady, które zachowań, sytuacji, które miały miejsce kilka lat temu, ale myślę, że warto o nich pamiętać, obejmując opiekę nad klasą, tak żeby myśleć o tym, że rzeczywiście się jest ich opiekunem i rozumieć rolę wychowawcy. Pani Beato, tak jak już Pani powiedziała, jeżeli chodzi o sytuacje te szkolne, a jak Pani myśli, co w szkole, mogę powiedzieć naszej szkole, również nie działa, co jest do poprawy, bo to pewnie jest poprawa wielu szkół w Polsce, systemu, czy też roli psychologa, pedagoga, ale też nauczycieli, nie tylko wychowawców. Jakie by Pani rozwiązanie proponowała?
Ja uważam, że problemem systemowym, bo tutaj mogę się odnieść do szkoły, zaraz to zrobię, ale takim problemowym, systemowym problemem, tak, jest ogromna ilość przypadków dzieci, które potrzebują pomocy, ale nie ma wystarczającej ilości specjalistów. U nas w szkole jest jeden psycholog, dwóch psychologów, jeden pedagog szkolny i jeden logopeda, a potrzeby są ogromne. I to jest dla mnie, my nie możemy tych dzieci zabezpieczyć w odpowiedni sposób. To często zajęcia terapeutyczne, te, które ja mam, to jest naprawdę jedna z kropla w morzu potrzeb. To jest dla mnie. Bo druga sprawa, też uważam, że to jest problem systemowy. Jest niewystarczająca ilość psychiatrów dziecięcych. Żeby dostać się, żeby dziecko zdiagnozować, często rodzice czekają bardzo, bardzo długo, w długiej kolejce, żeby dostać się do takiego specjalisty.
Mogę coś się spytać? Tak. A jak w tym wszystkim mają się odnaleźć nauczyciele? Bo cały czas mówimy o dzieciach. Jeżeli nauczyciel nie będzie miał wsparcia, nie będzie miał psychiatry, nie będzie miał, nie wiem, superwizji, nie będzie jakiegoś takiego odgórnego nakazu, że nauczycieli też trzeba wspierać, to w jaki sposób my mamy ratować dzieci? To jest jakby od końca strony. Społeczeństwo powinno się zająć właśnie najpierw pomocą dla nauk. Na poprzedniej debacie to było fantastycznie opowiadane o tym i wspominane, że po prostu przede wszystkim nauczyciel.
Chciałam powiedzieć.
Jak taki, bo tutaj powiedziała Pani, że brakuje specjalistów, ale gdyby na przykład nauczyciele, nie specjaliści, byli przeszkoleni, byli zrelaksowani, ściągnęli ze swoich pleców ten bagaż różnych problemów szkolnych, i rodzinnych, i szkolnych, i różnych, prawda? I mogli w sposób taki zdrowy przyjść z pełną energią do szkoły, to byliby bardziej empatyczni, byliby bardziej wrażliwi, dostrzegliby takie dziecko i takie dziecko już by w tym społeczeństwie inaczej funkcjonowało, bo ja nie mówię na przykład tutaj o autystach, czy jakichś takich, którzy mają no, już taką dużą przypadłość, prawda? Tylko mówię tutaj bardziej o nerwicach, o depresjach, o takich, no, takich łagodnych, które prowadzą później już do jakichś takich drastycznych sytuacji, prawda?
Ma pani rację, że brakuje systemu edukacji, szkoleń dla nauczycieli i wsparcia dla nich, tak, ze strony na przykład takich osób, które z zewnątrz, tak, z instytucji, które się zajmują problemami, bo wymaga się, a nauczyciel przedmiotowy nie musi wcale mieć wiedzy i często jej nie ma, tak, ale jest ona niezbędna.
I wsparcia. No bo wszystko się wymaga od tego nauczyciela. Mhm.
Jest ona niezbędna. Więc tutaj na pewno...
I jeszcze jedno pytanie mam. Tak, żeby nie przedłużać, bo tutaj mówiła Pani o różnych metodach. Fantastyczne jest takie koło teatralne, bo ja na przykład w mojej szkole też takie działa, ale to są zajęcia pozalekcyjne. A jakie metody można zastosować na lekcji, gdzie jest na przykład kilkoro dzieci z dużą niepełnosprawnością i jak to pogodzić w jednostce lekcyjnej, kiedy to dziecko musi mieć, takie musi mieć wydłużony czas sprawdzianu, specjalne zainteresowanie. Czy to jest zasadne likwidować szkoły specjalne i wszystkie dzieci wymieszać razem? Też była na ten temat taka zalążek było, prawda? Co w tej materii można by było zrobić?
Jak pracować w klasie, gdzie 13 dzieci ma orzeczenia, a 12 ich nie ma?
No.
Lekcja ma 40 minut i trzeba dostosować metody pracy, tak, z tego samego, a wymagania, żeby jeszcze było śmieszniej.
Ani tym nie pomożesz dziecku temu, ani temu dziecku nie pomożesz.
Ale czy to jest klasa integracyjna? Ona nie może być 13.
Nie, ależ skąd?
Ale nie ma znaczenia, jak go ją zwał.
Normalna klasa, to jest, to nawet nie ma znaczenia, to jest nie. To nie jest, nie, jeśli mogę, to skończę.
Tak.
Nie jest to klasa integracyjna. Natomiast wie pani co, ja się nigdy nie spotkałam z orzeczeniem od psychologa czy poradni, żeby tym dzieciom, które rzeczywiście mają te deficyty, na przykład ograniczyć treści z podstawy programowej. Bo ja mam napisane, że one muszą mieć dostosowania, ale realizują taką samą podstawę programową jak wszystkie. I teraz tak, mam dziecko, które nie jest w stanie zrozumieć pojęć abstrakcyjnych. To ja przepraszam bardzo, to co ono robi u mnie na lekcji z romantyzmu, gdzie ja mam głównie pojęcia abstrakcyjne i metafory, a ono metafory nie czyta. Tak mam w orzeczeniu. Ale jednocześnie pisze pan doktor, że realizuje w pełni podstawę programową i przystępuje do matury, tak jak wszystkie
Tak.
Dlatego, że nie ma obniżonego.
inne dzieci.
Tak, ale jeżeli dziecko ma orzeczenie lekarskie, w którym jest zaznaczone, na przykład, że ma obniżoną normę intelektualną, to później specjaliści w zespole robią dostosowanie dla takiego dziecka, dostosowanie edukacyjne i ono ma, oprócz tego, że ma wydłużony czas pracy, to również ma ograniczone te treści.
Tak, tylko proszę pomyśleć, że ma wydłużony czas pracy, ale nie zwiększa się temu dziecku ilości godzin przedmiotu.
No to jak to wydłużyć? Bo jeżeli ja omawiam jeden problem z klasą, która załóżmy tych 12 sobie radzi, no oni mają 3 godziny w tygodniu języka polskiego, przygotowali dla matury, to jest szkoła średnia, no to jak to, co to znaczy wydłużyć?
To jest szkoła średnia, tak?
To znaczy, że jemu potrzeba 2 razy więcej czy 3 razy więcej czasu na zrozumienie tego zagadnienia, a ja...
Wydłużenie czasu pracy, ja myślałam, chodzi tutaj o sprawdziany, o takie, natomiast,
Ale to jest, przepraszam bardzo, sprawdzian to jest psikus, bo ja i pikuś, bo ja mogę z tym dzieckiem porozmawiać, ja to wyegzekwuję, ale ono nie jest w stanie zrozumieć tych treści w ciągu godziny
Oczywiście,
Sprawdzian to jest konsekwencja tego
lekcyjnej, na to przeznaczona.
ale
tego zrozumienia.
zrozumienia.
właśnie, ale wie pani, no to na przykład w naszej szkole jest w ten sposób, że jest konkretny przypadek rozpatrywany indywidualnie. Jeżeli dziecko nie ma możliwości intelektualnych, czy właśnie problemy z pojęciem abstrakcyjnym, to zmienia się ten program, bo ten program musi być żywy, on musi być dostosowywany. Cały czas nie może być pisany, wie pani, ten sam, tak?
No ale lekcja jest jedna, ja mam 40 minut na 26 dzieci, jednocześnie.
To
No bo jedna jest
Zmieniać program dla jednego dziecka, a dla drugiego w
Bo jedna
matura, bo
tym czasie
jest
tylko dostosowanie
robić.
matura i taka sama, więc jak to
w maturze, a nie można zapełniać
Na pewno to będzie nasz wniosek, że tak powiem.
wydłużyć?
jest to rzeczywiście trudny problem, jeżeli nie ma nauczyciela.
Aha, ja jeszcze mam utrzymywać kontakt wzrokowy z tym dzieckiem, z 14 naraz naprawdę nie potrafię, choćbym się nie wiem jak starała. Bo w tych nauczaniach, bo w tych dostosowaniach jest napisane. Mam utrzymać kontakt wzrokowy, mam patrzeć, co to dziecko robi, czy pisze, czy nie pisze. No do 14 w ciągu 40 minut nie jestem w stanie podejść, a jeszcze muszę prowadzić lekcje dla tych 12, które są w stanie podołać tym wszystkim rzeczom. Mam ich zostawić? Niech sobie radzą sami, bo poradzą, czy zająć się tylko tymi, którzy nie mogą sobie poradzić.
No tak. Tak. Znaczy, zostawmy chyba to do dyskusji, jak będziemy...
Ale to jest właśnie system, o którym pani mówi. Chory system, po prostu.
No, system nie jest dobry.
System na pewno wymaga uzdrowienia.
A my, nauczyciele, jesteśmy zostawieni z tym systemem i mamy sobie radzić.